Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was najserdeczniej w naszym kolejnym spotkaniu zasypiakowym. Dzisiaj środa, więc oczywiście modlimy się kompletą, czyli tą wieczorną modlitwą Kościoła. Bardzo Was, kochani, serdecznie zapraszam do tego wspólnego modlenia się. Boże, wejrzyj ku spomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Kochani, rachunek sumienia, jak zawsze w tym miejscu. Dzisiaj taki werset z psalmu, który będzie w drugim psalmie, w tej komplecie. Bardziej niż strażnicy poranka niech Izrael wygląda Pana. Lubię, kochani, to wyrażenie wyglądać Pana. Nie wiem, z czym wam się to kojarzy, ale ja kiedy słyszę, że ktoś kogoś wygląda, to mam takie wrażenie, wiecie, że długo kogoś nie było, że on gdzieś tam skądś wraca i my wiemy na przykład, że on tam będzie o dwudziestej, czy miał być o dwudziestej, już jest ta godzina, jego jeszcze nie ma i my tak, wiecie, wyglądamy. A to przez okno wyglądamy, a to przez drzwi. Jakby cali jesteśmy tacy wychyleni, no bo oczekujemy spotkania z tym kimś, nie? Kochani, tak, Pan Bóg czasem jest w naszym życiu i to czasem to jest bardzo <laughs> często czasem, no kimś takim, kogo nie ma, nie? O, o, o kim marzymy, żeby wrócił, marzymy, żeby go spotkać, żeby go zobaczyć, żeby znowu mieć z nim kontakt. I pytanie, czy my go wyglądamy? Czy my mówimy, a dobra, no, kiedyś tam przyjdzie, to się spotkamy, ale nie będę specjalnie się angażował w to wyglądanie, nie? Wyglądać Pana, czyli tak, wiecie, aktywnie oczekiwać, tak niecierpliwie oczekiwać. Kochani, dzisiaj może takie pytanie do rachunku sumienia właśnie o to, jak to jest z tym waszym aktywnym oczekiwaniem na Pana. Czy dbacie o modlitwę, o skupienie, o bycie z Nim, o czas i tak dalej. Jasne, jesteście tutaj na komplecie, więc to jest jakiś sposób na wyglądanie Pana. Tylko pytanie, czy tego jest wystarczająco intensywnie, dużo w naszym życiu, czy naprawdę okazujemy Mu miłość w ten sposób. Zadajcie sobie dzisiaj, kochani, pytanie, jak to jest z wyglądaniem Pana.
Panie, który jesteś drogą prowadzącą do Ojca, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, który jesteś światłością oświecającą każdego człowieka, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie, który umarłeś na krzyżu, aby dać nam życie, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Przyjdź do nas, Panie, bo ciemność zapada i blask słoneczny już niknie na niebie. Ty jesteś światłem, co nigdy nie gaśnie dla Twoich wiernych. Twoja obecność niech dla nas się stanie bezpiecznym portem i pewnym schronieniem. Serca napełnij pokojem i ciszą, najlepszy Ojcze. Bądź przy nas także w ostatniej godzinie, gdy kształty rzeczy zacierać się poczną. Pochwyć za rękę i wprowadź do domu wiecznego trwania. Boże i Stwórco wszystkiego, co żyje, niech dnie i noce naszego istnienia niosą Ci chwałę, wyznają i wielbią w jedynej Trójcy. Amen. Boże, bądź moim obrońcą i warownią, która ocala. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej, nakłoń ku mnie Twego ucha. Pośpiesz, aby mnie ocalić, bądź dla mnie skałą schronienia, warownią, która ocala. Ty bowiem jesteś moją skałą i twierdzą, kieruj mną i prowadź przez wzgląd na swe imię. Wydobądź z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką. W ręce Twoje powierzam ducha mojego, Ty mnie odkupisz, Panie, wierny Boże. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, bądź moim obrońcą i warownią, która ocala. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, o Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie, dusza moja oczekuje Pana.
Bardziej niż strażnicy poranka niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Fragment z listu do Efezjan. Nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce, ani nie dawajcie miejsca diabłu. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny, powierzam ducha mojego. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju według słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, cichy i pokorny, dla Twoich naśladowców jarzmo, które nakładasz, jest słodkie, a ciężar lekki. Przyjmij nasze dążenia i prace w tym dniu spełnione i odnów przez odpoczynek nasze siły, abyśmy mogli lepiej Tobie służyć, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Moi drodzy, tak to właśnie kończymy ten środowy dzień, pomodleni, pobłogosławieni, mam nadzieję pełni Bożej obecności. Bardzo się z tego oczywiście cieszę, kochani. No i mam nadzieję, że się usłyszymy, zobaczymy już jutro. Kochani, życzę wam pięknej nocy, miejcie się proszę najlepiej na świecie. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa.